Witamy Cię na naszym filmie, który jest pierwszym z serii Wasze pytania, nasze odpowiedzi.
A więc zaczynamy. <laughs>
Dzisiejsze pytanie brzmi: ja proszę o dokładnym nawadnianiu. Jak pić i co i z czym i ile, aby organizm nawodniony był przez cały dzień i natłuszczony odpowiednio od wewnątrz. Otóż prawdziwe nawadnianie to jest bardzo złożona kwestia i nie jesteśmy w stanie o tym opowiedzieć na żadnym filmiku na YouTube. My mamy na ten temat całe wielogodzinne szkolenie. Nasze podejście do nawadniania to jest połączenie perspektywy medycyny chińskiej oraz nowoczesnej biologii wody doktora Polaka. Nowoczesna biologia wody to jest dosyć skomplikowana sprawa. Poświęciliśmy dużo czasu i energii na to, żeby zrozumieć tę kwestię, przeanalizować to, przełożyć to na prosty język, połączyć z koncepcją medycyny chińskiej i z tego wszystkiego wyszło nam unikalne podejście, o którym nigdy nigdzie nie słyszeliśmy, więc my mówimy, że to jest unikalne na skalę świata.
Ponieważ to jest unikalne na skalę świata, my tego nie słyszeliśmy nigdzie, interesujemy się tym tematem od dłuższego czasu, różnymi tematami związanymi z nawadnianiem i różne autorytety słuchaliśmy związane, związ- które wypowiadają się na temat wody. Natomiast to podejście jest unikatowe, ponieważ ludzie, którzy związani są z medycyną chińską, nie wiedzą nic o tej nowoczesnej biologii e, związanej są, która jest jakby tak naprawdę nieznana, jest, nie, znaczy nieznana, jest wyciszona, pomijana przez główny nurt medycyny zachodniej. Tak samo bada, tych badaniach praktycznie się nie słyszy, a to jest, jak ktoś musi naprawdę, tak są normalne publika, publikowane badania i, i trzeba do, bardzo dobrze, yy, znaczy trzeba się znać i szukać i wgłębiać ten temat, żeby w ogóle cokolwiek znaleźć.
To są normalne, publikowane badania. I później to wszystko jest dosyć skomplikowane. Pisane jest językiem no też naukowym, więc trochę czasu nam zajęło, trochę energii naszej zajęło to, żeby to wszystko przeczytać, zrozumieć, przeanalizować
Naukowym. Co nie było łatwe dla nas, nawet którzy z, mają kontakt z medycyną zachodnią, medycyną chińską i, i się językiem naukowym, yy, i to nie było łatwe, żeby to w ogóle zrozumieć, więc
i z językiem naukowym. Tak, i później, żeby przełożyć to dla ciebie na prosty język, połączyć, połączyć z medycyną chińską i wyszło nam coś, co my nazywamy prawdziwym nawadnianiem.
to już było też skomplikowane.
I stworzyliśmy na ten temat cały kurs. Kurs nazywa się Dietetyka energetyczna. Dlaczego picie wody nie równa się nawodnieniu i dlaczego nawodnienie spowalnia starzenie. Ten kurs w wersji online wypuszczamy już niedługo, w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
dwudziestego piątego roku.
On będzie dostępny przez kilka dni.
W tym roku oczywiście na początku, jak zawsze przy naszych kursach, na początku jest dosyć duża promocja dla tych, którzy czekają na kursy. Później jest już w normalnej cenie sprzedawane i następna okazja do zakupu nadarzy się dopiero w kolejnym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Więc jeśli kogoś interesuje temat prawdziwego nawodnienia, to zapraszamy do zakupu tego kursu. I tutaj nie chodzi o to, żebyśmy tylko robili reklamę, tylko naprawdę naszym zdaniem to jest kurs, który każdy człowiek interesujący się swoim zdrowiem i swoim, e, dobrostanem powinien, e, ten kurs człowiek poznać.
Tak, trzeba zrozumieć. My ogólnie przedstawimy jakieś takie podstawowe rzeczy
Teraz tak, oczywiście powiemy coś tam o tym nawadnianiu, ale to jest tylko wierzchołek góry lodowej, to jest tylko, żeby zachęcić, y, tych, y, którzy, y, zainteresowani są tematem, do zapoznania się z tym kursem.
wierzchołek góry lodowej.
No więc może zaczniemy od tego, że, e, prawdziwe nawadnianie to dużo więcej niż picie wody, bo picie wody to jest Mhm.
No. Znaczy ja chciałem powiedzieć, że dlaczego jest to ważne. W klasycznej biologii mamy siedemdziesiąt procent wody w ciele i różne tkanki mają różne tam proporcje. No wiadomo, że na przykład układ nerwowy ma osiemdziesiąt pięć procent wody, ale na przykład zęby mają tam powiedzmy około dwadzieścia procent wody. Więc to średnio daje powiedzmy gdzieś siedemdziesiąt procent wody, więc sobie wyobraźmy, siedemdziesiąt procent wody, siedemdziesiąt procent naszego ciała to jest woda, więc tak naprawdę my jesteśmy wodą. Dlatego jakiekolwiek straty, jakiekolwiek rzeczy, które się dzieją z tą wodą, będą wpływały po prostu na nas, bo my jesteśmy wodą.
Na każdy aspekt naszego istnienia. Tutaj nawet nie chodzi o to, że, e, my jesteśmy w tak dużym procencie wodą i musimy się nawadniać, żeby utrzymać ten procent nawodnienia, tylko pytanie, dlaczego my jesteśmy w tak dużym procencie wodą? Co ta woda robi w naszym organizmie, że musi być jej aż tak dużo? siedemdziesiąt procent człowieka w takim aspekcie, e, wagowym, a w aspekcie cząsteczkowym, czyli jeśli policzyć by wszystkie cząsteczki w ciele człowieka, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych cząsteczek to będzie woda. To jest po prostu niesamowite. Więc to nie jest tak, że ta woda jest tylko jakimś, tak jak mówi medycyna zachodnia, jakimś, nie wiem, rozpuszczalnikiem, tłem do różnych procesów fizjologicznych, fizjologicznych, jakimś transporterem ważnych życiowych substancji. Nie. Ta woda musi być czymś dużo ważniejszym.
No to jest w ogóle esencja w ogóle naszego życia, zrozumienie tego, że to jest w ogóle nasza bateria, to jest coś, co, co po prostu dzięki czemu żyjemy, tylko że to nie w takim pr-, prostym znaczeniu, ale to jest naprawdę dosłownie bateria, którą się ładujemy.
E, to jest bateria, która napędza nasze życie. Właśnie o tym jest ten nasz kurs o nawodnieniu. To nie jest o tym, żeby pić wodę, ile jej pić, tylko chodzi o to, o to, co woda robi z nami, co woda oznacza w naszym życiu. I może zaczniemy od tego, co tutaj już, e, już tutaj zaczęłam mówić, Mariusz mi przerwał, że samo picie wody jest potrzebne, ale to jest tylko jeden z aspektów nawadniania.
Naszym zdaniem prawdziwe nawodnienie polega na tym, że najpierw sobie trzeba dostarczyć płynu i tego płynu dostarczamy sobie w różnych formach. Picie wody jest tylko jedną z form dostarczania płynu. Są jeszcze inne formy, które wpływają na trzy różne poziomy naszego istnienia. I kiedy już dostarczymy sobie tych płynów w tych trzech różnych formach, to wtedy ten płyn musi być dalej przetwarzany. To nie jest tak, że my jesteśmy jakąś gąbką, która po prostu chłonie to, co wlejemy sobie do układu pokarmowego. Nie. Ten cały płyn, który sobie dostarczamy, musi zostać transformowany i tutaj też muszą być spełnione odpowiednie warunki, żeby ta transformacja zaszła. O tym opowiadamy w tym kursie. I później, kiedy ten płyn jest przetransformowany, musi zostać dostarczony do każdej komórki ciała. I też mówimy, jak jest dostarczany, co jest konieczne, żeby ten transport w ogóle się odbywał. I kiedy już ten płyn dotrze do komórki, to to nie jest tak, że my mamy w komórce wodę w postaci takiej płynnej, jak, jak w szklance, którą, którą wodę wypijamy. Nie. Ta woda w komórce, żeby mogła spełniać swoje funkcje, żebyśmy my mogli żyć, ta woda musi zostać zestrukturyzowana, czyli musi zostać przekształcona w czwarty stan skupienia, czyli w tak zwaną wodę żelową. I dopiero wtedy mówimy o nawodnieniu i dopiero wtedy komórka może funkcjonować. I to jeszcze nie jest koniec, bo są jeszcze rzeczy, które destrukturyzują tę wodę, więc również mówimy o tym, czego unikać, na co uważać, żeby ta woda, która już się zestrukturyzuje, została w tym stanie. Mówimy również o tym, co robić, aby zaoszczędzić sobie tego całego procesu i tych całych wydatków energetycznych przy poszczególnych etapach i w jaki sposób dostarczać sobie już tej gotowej, zestrukturyzowanej, żelowej, krystalicznej wody.
Tak, żeby nasze ciało mogło się odżywiać. Pamiętajmy, że my się starzejemy, to wszystko idzie do dołu. To powiedzmy, też upraszczam cały system. Płyny i metabolizm, czyli ten metabolizm, który porusza te płyny. I dopóki <clears throat> to wszystko jest, to, to żyjemy. I jeżeli to spada, no to po prostu się zużywamy. To jest tak, jak omawialiśmy, że świeca, która płonie i ona wypala wosk, czyli ta esencja, tak? Czyli powiedzmy, że ta esencja to jest ta woda w tym przypadku, a ten płomień to jest ten metabolizm. I to jest dokładnie takie samo porównanie. Jeżeli ta woda zaczyna spadać, no to szybciej się starzejemy. Jeżeli w ogóle wszystko spada, to starzejemy się, ale może być tak, że woda nam spadnie i wtedy mamy pozorny gorąc, albo ten płomień, świeczka może się wtedy zwiększyć i wtedy wszystko idzie dużo, dużo szybciej, to nas znowu jeszcze bardziej wypala te płyny, no i to jest taki samonapędzający się mechanizm, potem jakieś objawy fizjologiczne się pojawiają w ciele, na przykład, że nie możemy spać, jesteśmy bardziej pobudliwi, pobudliwi, <clears throat> więcej tego jest ciepła w naszym ciele i jeszcze bardziej się odwadniamy i znowu spalamy jeszcze bardziej i to powoduje że znowu, że jeszcze bardziej zużywamy te nasze zasoby i po prostu tak się mówi, człowiek się po prostu wypala. I chodzi o to, żeby te procesy zmniejszyć, żeby nasze ciało było bardziej właśnie naładowane, sprężyste, napompowane tą wodą i żeby swobodny przepływ był tego płynu w ciele.
No właśnie, i teraz naszym zdaniem nawodnienie to jest, to prawdziwe nawodnienie, to jest podstawa wszelkiego zdrowia, to jest podstawa wszelkiego dobrostanu człowieka. Cokolwiek się dzieje z twoim ciałem, cokolwiek się dzieje z tobą na poziomie umysłu, na poziomie ducha, to właściwe nawodnienie pomoże ci w tym. Być może nie rozwiąże przyczyny problemu, ale zawsze pomoże, zawsze e, wzmocni organizm, dzięki czemu lepiej sobie poradzisz z daną sytuacją.
Tak. No my wierzymy, że wszystko, po, tak klasyczna medycyna chińska mówi, że wszystkie choroby są od ducha, czyli czynniki emocjonalne, my wierzymy, że tak naprawdę głównie czynniki emocjonalne, spełnienie w życiu to jest jeden z kluczowych aspektów w ogóle egzystencji na, nas jako ludzi na tej ziemi. I oczywiście znalezienie tego właściwego miejsca na tej ziemi, właściwej drogi, celu w życiu i tak dalej, to jest jakby najważniejszy aspekt. Ale zanim dojdziemy do tego, to możemy mieć kupę emocji, różnych jakichś rzeczy, które i te emocje powodują znowu jakieś, jakieś wyprodukowanie różnych toksyn, różnego innych rzeczy, nagromadzeń. Nawet jak się rodzimy, to że automatycznie mamy kupę toksyn związanymi, związanych z emocjami na, nasz rodowymi na przykład, albo coś tym, albo około, albo prenatalnymi, albo okołoporodowymi. Różne rzeczy się mogły dziać w tym okresie i to powoduje już jakieś napięcie tkanek, to powoduje znowu tarcie, to, to wytwarza znowu jakieś toksyny w ciele. I te toksyny, jeżeli mamy płyn, no to naturalnie wyjdą z płynami, czyli dolnymi otworami, albo się spocimy, jakąś infekcję dostaniemy, zaczniemy tam śluz wydzielać, jakiś organizm będzie próbował naturalnymi metodami przez płyn wydzielać to, albo jak mamy jakieś emocje, też możemy się popłakać. To wszystko jest, idzie z płynami, więc jeżeli pracujesz tak samo nad emocjami, musisz być nawodniony. Bez nawodnienia nie ma szans, żebyś puścił, puściła emocje, w sensie te toksyny, które są związane z emocjami. Bo często tak bywa, pacjenci do nas przychodzą, ja już przerobiłem to, ja już coś tam ym, pracowałem nad tym tematem jakimś emocjonalnym, już chodzę ileś lat na tą terapię, ale no dobra, na poziomie świadomym to puściłeś, puściłaś, ale z głowy, ale nie, czy twoje tkanki to puściły, czy dalej jak dotyka się ciebie, albo sprawdza się twój układ autonomiczny przez na przykład yy, tętnicę, to, to czy dalej jest tam napięcie?
Z głowy.
Jeżeli jest, no to tak naprawdę to ci się tylko wydaje, że, że puściłeś i może być, ja jestem w porządku, ale ogólnie to napięcie w tonie głosu, w napięciu w moim ciele dalej, dalej jest. Jeżeli ja dalej mam to napięcie, no to, to nie puściłeś tych, nie puściłaś tych toksyn, więc żeby je puścić, musi uwolnienie być tkankowe, a żeby uwolnienie tkankowe było, musi być płyn. Po prostu musi być płyn.
Nawodnienie jest kluczowe. To jest tak kluczowe dla nas, że my całe swoje życie dostosowujemy do tego, żeby być dobrze nawodnionymi. I teraz jest grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. My jesteśmy w miejscu, gdzie jest ciepło, gdzie jest morze, po to, żeby się nawodnić.
Wbrew pozorom, nie po to, żeby leżeć na słońcu, tylko właśnie po to, żeby się właściwie nawodnić, po to, żeby zestrukturyzować swoją wodę do tego stanu żelowego.
No ale słońce pomaga strukturyzować.
No tak, pomaga, tylko, no oczywiście, właśnie o to chodzi, że pomaga strukturyzować, ale to nie chodzi o to, że my przyjechaliśmy do ciepła, żeby chłonąć yang, tylko właśnie wbrew pozorom, żeby się nawodnić, żeby...
Tak. Możesz zamienić tą wodę zwykłą na wodę żelową.
E, tak, tak, żeby zadbać o swoje yin.
Tak, no to, to, to co powiedziałem, no te dwa słupki, czyli płyny plus metabolizm są, to są nie, one razem, no nie ma szans. Jak jedno ci spadnie, to drugie na to, to wpłynie na to drugie. Jak to ci spadnie, to też na to wpłynie na to drugie, a jak dwa spadną, to jeszcze w ogóle jest jeszcze, będzie tak samo wpłynie na twoje ciało. Zawsze jest wpływ. Musi być równomierne wypalanie się tej świeczki, równomierne opadanie tych płynów i to jest naturalne starzenie się. I to po prostu jest naturalne.
Tak, więc chodzi generalnie o to, nasz przekaz teraz jest taki, że jeśli chcesz być prawdziwie nawodniony, nawodniona, to dostarczaj sobie płynów i szukaj słońca.
Tak, szukaj po prostu naturalnych, przebywaj w naturze jak najdłużej jak się da.
Tak więc podsumowując, prawdziwe nawodnienie to jest według nas bardzo złożona kwestia, która wykracza daleko poza picie wody czy poza przyjmowanie jakichkolwiek płynów. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zapraszamy na nasz kurs. Jeśli nie chcesz z jakiegoś powodu korzystać z tego kursu, to weź sobie do serca to, aby przyjmować płyny w każdej postaci i szukać kontaktu z naturą, szukać słońca, szukać wody morskiej, szukać energii ziemi.
Szukać też innych jakby aspektów na, napełnienia się tym światłem i wodą, którą dostajemy od przyrody.
Mamy nadzieję, że odpowiedź na to pytanie była przydatna. Dziękujemy za to pytanie i serdecznie zapraszamy na następne filmiki, w których będziemy odpowiadać na inne Wasze pytania.
Jeżeli Ci się podobała, możesz dać łapkę w górę, zasubskrybować nasz kanał. Jeżeli nie subskrybujesz, możesz dać komentarz na dole, co o tym sądzisz, co sądzisz o w ogóle o takim rodzaju podejścia, przynajmniej z tego, co mógł, mógł, mogłaś i mo- <laughs> mogłeś wywnioskować z tego, co mówiliśmy. Zapraszamy do komentowania i do zobaczenia do następnego filmiku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.